Nieopodal Czarnej Hańczy, w miejscowości Malesowizna, rozpoczyna swój bieg rzeka Szeszupa. Jak niektórzy twierdzą, nazwa pochodzi z języka litewskiego – sześć rzek. Szeszupa wypływająca z bagien pokrywających dno doliny prowadzi swe wody na północny wschód, do Niemna. Torfowiskową dolinę rzeki porasta zbiorowisko szuwaru turzycowego i skrzypowego. Urodę tej części źródliska możemy podziwiać późną wiosną, kiedy łąka zakwita wielobarwnym kwiatem. Na szczególną uwagę zasługuje chroniony okaz storczyka. Rzeka, nazywana tu jeszcze Szeszupką, opuszcza źródliska i wąskim strumykiem kieruje się w stronę rozległego zagłębienia Szeszupy. Przy osadzie Szeszupka wdziera się w otoczoną lasem gardziel i na przestrzeni pół kilometra pokonuje ponad 15-metrową różnicę wysokości. Niczym górski strumień, obmywając głazy i kamienie, opuszcza rynnowy odcinek doliny. Osiągając nieckowate zagłębienie, spowalnia bieg i meandruje pośród bagien i łąk. Niestety w wielu miejscach jej koryto zostało zamienione w wąski rów melioracyjny. Na suwalską ziemię ewangelicy przybyli w połowie XVIII wieku, po trzecim rozbiorze Polski. Większość ludności pochodzenia niemieckiego w roku 1944 wyjechała na zachód. O ich obecności świadczą dziś ukryte w gąszczu drzew i krzewów cmentarze, często zapomniane i zdewastowane.
Niewielkie zazwyczaj cmentarzyki zakładano na wzgórzach. Otaczano je murem z luźno ułożonych kamieni polnych. Kamienny mur i sędziwa topola stanowią doskonałe podłoże dla rozwoju porostów. Ich obecność świadczy o braku zanieczyszczeń powietrza w tym rejonie. W okolicy Szeszupki i Wodziłki, na wzniesieniu Ozu, wykształciła się ciepłolubna łąka. Powstała na skutek wielowiekowej działalności człowieka. Te półnaturalne łąki urozmaicają krajobraz Suwalszczyzny, zwiększając jego różnorodność. Bogate w rośliny zielone łąki są siedliskiem grzybów i mchów. Bogactwo flory wpływa również na występowanie licznej fauny bezkręgowców, głównie owadów przywabianych przez rośliny miododajne. W dali widnieje kopuła maleńkiej cerkiewki zakończonej ośmiokończastym krzyżem. Jej budowniczymi byli Rosjanie, którzy pojawili się pod koniec XVIII wieku, szukając schronienia przed prześladowaniami w swojej ojczyźnie, spowodowanymi rozłamem w kościele prawosławnym. Staroobrzędowcy, bo o nich tu mowa, ze swoją religią, kulturą i obyczajami, to przeniesiony tu kawałek starej Rosji. Do dzisiaj utrzymuje się tu gwara rosyjska oraz zwyczaj kąpania się w łaźni parowej, tak zwanej bani. Zagłębienie Szeszupy powstało w okresie zlodowaceń środkowopolskich. Wycofujące się czoło lodowca na pewien czas zatrzymało się, tworząc wzgórza morenowe, kemowe, jeziora wytopiskowe i rynny polodowcowe. Wśród kolorowych płatów łąk i pól uprawnych osadzone są kępy krzaków i zadrzewień. We wsi Wodziłki, przy drodze i domach rosną sędziwe jabłonie i grusze, które doskonale przystosowały się do surowego klimatu Suwalszczyzny. Są też bardziej odporne na choroby i szkodniki, co nie pociąga za sobą konieczności stosowania środków chemicznych.
Łąka zmienno wilgotna występuje na siedlisku o dużym wahaniu wód powierzchniowych i gruntowych. Wpływa na to m.in. sąsiedztwo rzeki Szeszupy. Łąka użytkowana jest w sposób tradycyjny. Koszona dwa razy do roku, dostarcza nie tylko cennej paszy dla zwierząt, ale chroni ją także przed wkraczaniem na jej teren krzewów i drzew. Występuje tu olbrzymie bogactwo gatunków roślin. Łąka jest dogodnym terenem żerowania ptaków. Na tym cmentarzu nikt już prawie nie dba o groby swoich przodków. Zapomniany cmentarz stanowi dziś trudny do pokonania gąszcz dziko rosnących krzewów. Nad cmentarzem górują ogromne drzewa, mające wartość pomników przyrody. Pomiędzy zapomnianymi nagrobkami rozrosły się wielkie kępy traw i płachty mchów. XIX-wieczny mur stanowi doskonałe siedlisko mchów i porostów. Cmentarz w Łopuchowie jest ostatnim punktem naszego spotkania z doliną rzeki Szeszupy. Jedną z ciekawszych miejsc Suwalskiego Parku Krajobrazowego.